Ja pierniczę. Proszę, aby do poniedziałku Lesio napisał pięćdziesiąt razy, nie będę używał słowa sraj się. Błagam, niech ta kartka, gdzie piszę te pięćdziesiąt razy sraj się, gdzieś tu będzie. Ja przyznaję, że czytając to, ja się dawno tak nie uśmiałem. Wrak Titanica odnaleziono w głębinach Oceanu Atlantyckiego po siedemdziesięciu trzech latach. Dwa moje zeszyty korespondencyjne odpowiednio z pierwszej i drugiej klasy szkoły podstawowej odnaleziono po dziesięciu latach. To całe sześćdziesiąt trzy lata mniej i nie wiem, co to ma do rzeczy w ogóle. Zapraszam do oglądania, ale uprzedzam, że to, co usłyszycie, będzie mocne. <laughs> Lesio na moje ostrzeżenie stwierdził, aż pierdnąłem ze strachu. Taka sytuacja powtarza się regularnie. Tak, tak, to jest po prostu cały Lesław. A wiecie w ogóle, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że ta kartka jest pomięta. Ta kartka była zwinięta w jakiś rulonik albo, albo była potargana. I generalnie rzecz biorąc, tutaj jest w tym zeszycie dziura, wycięta. I z tego, co pamiętam, jeżeli ja dobrze łączę fakty, ja tę kartkę wyrwałem z zeszytu, w sensie wyciąłem ją, pomiałem ją i potem włożyłem do y, najprawdopodobniej spodni, żeby matka nie zauważyła. No matka się potem o tym i tak dowiedziała od nauczycielki, która najprawdopodobniej do matki zadzwoniła, z tego co pamiętam w tej historii. No ale słuchajcie, no przyznajcie, no ja to miałem łeb, no żeby w wieku ośmiu czy dziewięciu lat wyciąć uwagę z zeszytu, jak jakiś gangster normalnie, schować ją tak, żeby matka nie, nie zorientowała się. Leszek nie reaguje na prośby nauczyciela dyżurującego. Piszczy. Uczeń na przerwie chowa się pod ławkę, żeby go zamknąć w klasie. I słuchajcie, nie wiem, jakie wy mieliście zabawy w podstawówce, ale ja miałem takie, że myśmy sobie z kolegami w wieku ośmiu dziewięciu lat robiliśmy sobie takie challenge, że po dzwonku na przerwę wszyscy sobie wychodzą tup, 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 tup z klasy, a my na cichacza zostajemy w klasie i patrzymy, czy nas nauczyciel zamknie. I powiem wam tyle, nigdy nam się nie udało. Za każdym razem nas nauczyciel musiał zauważyć, serio. I potem zaczęły lecieć za, za to uwagi, ale nie pytajcie się mnie, dlaczego myśmy chcieli, żeby nauczyciel nas zamknął w klasie. <laughs> No, jak widzicie po tej uwadze, no troszeczkę nam się to nie udało. <laughs> Zamyka koleżankę z klasy w męskiej toalecie. E, bardzo śmieszne, Lesław, bardzo śmieszne. Po prostu boki zrywać. E, dziewczynę zamyka w toalecie męskiej. To było bardzo brzydkie. Nie zamykajcie swoich koleżanek w szkolnych toaletach. Brak książki z matematyki. Uczeń nie pracuje na zajęciach.
Uczeń notorycznie przeszkadza w prowadzeniu zajęć.
Lesio bardzo głośno zachowywał się na wszystkich lekcjach. Jako karę zadaję mu do przeczytania czytankę ze strony czterdzieści sześć. Teraz to brzmi tak śmieszne, ale dla nas jako dzieci to była jakaś tragedia. No zamiast sobie grać w coś, to wyście musieli czytać jakąś czytankę ze strony czterdzieści sześć.
Lesio nie reagował na upomnienia kolejnych nauczycieli. Boże, ale tych uwag są dziesiątki po prostu. I ona każda ma dokładnie taką samą treść, to jest kopiuj wklej.
Lesio nie reaguje na upomnienia. Nie, to jest hit. To jest hit, on mnie za każdym razem śmieszy, jak to czytam po prostu. Proszę, aby do poniedziałku Lesio napisał pięćdziesiąt razy, nie będę używał słowa sraj się. I ja pierniczę. Jezu, błagam, niech ta kartka, gdzie piszę te pięćdziesiąt razy sraj się, gdzieś tu będzie.
Cholera jasna, nie ma tej kartki. Ja bym oddał dwie nerki, żeby teraz zobaczyć tę kartkę, gdzie ja musiałem pisać pięćdziesiąt razy nie będę używał słowa sraj się.
Uczeń wygłupia się na lekcji, nie stosuje się do poleceń nauczyciela.
Uczeń notorycznie rozmawia na zajęciach, mówi głośno to, co myśli. No, zostało mi to do dzisiaj, jak sami widzicie. Nie, ale serio, ja od dziecka po prostu mówię zawsze to, co myślę. Oczywiście ja podejrzewam, że w tej uwadze to jest w bardzo złym kontekście, że ja e, mówiłem głośno to, co myślałem. Nie zmienia faktu, że tak ogólnie ja osobiście uważam, że cecha pod tytułem mówię to, co myślę, to, to jest jedna z najlepszych cech, jaką może mieć człowiek. Oczywiście należy to wyważyć, tu nie chodzi o obrażanie innych osób, o wyzywanie innych osób, o przeszkadzanie innym osobom. Ja jestem z siebie totalnie dumny, że ja tę cechę miałem od dziecka. I tak jak powtarzam, ona się objawiała w bardzo negatywny sposób, bo ja wątpię, że ja miałem cokolwiek ważnego do powiedzenia w tej uwadze, ale to nie zmienia faktu, że ja uważam, że ta cecha osobowości przekształciła się u mnie w coś świetnego. Bez tej cechy w ogóle całego mojego kanału i to na TikToku, i to na YouTubie, i to na Instagramie by po prostu nie było. <laughs> Dzisiaj Lesław uderzył kijem w zdjęcie Jana Pawła drugiego. Proszę o poważną rozmowę z synem.
Co?
Eee, eee, <laughs> nie wiem, jak ja mam się z tego wytłumaczyć teraz. Znaczy, ja mam wytłumaczenie tego i znam kontekst tej uwagi, bo, bo go po prostu pamiętam, ale Boże Święty. Słuchajcie, generalnie ja w podstawówce miałem taką paczkę znajomych. Jeżeli myśmy się uwzięli na jakiś temat, to myśmy w ten temat szli po prostu po całości. Ale to tak totalnie po całości się angażowaliśmy w to, no wręcz niezdrowo, z takim siedmiu-ośmioletnim zapałem. No i właśnie takim tematem, który nam za mocno wszedł, był Jan Paweł drugi. I zaczęło się to od tego, że na jednej lekcji religii oglądaliśmy film o zam Jana Pawła drugiego. My jako małe dzieci stwierdziliśmy, wow, szczelić komuś z pis i tak dalej, zrobić za... To jest zajebista rzecz. Mieliśmy w klasie chłopaka o imieniu Paweł, no, że nie mieliśmy chłopaka o imieniu Jan, ale mieliśmy chłopaka o imieniu Paweł, no to Jan Paweł i zaczęliśmy sobie robić takie inscenizacje, że my tego naszego kolegę chcemy, no sami wiecie, co mu chcemy zrobić. I <laughs> tak. Słuchajcie, ja wiem, że to nie ma sensu, ale no tak myśli ośmioletnie dziecko, które się nudzi. A więc przez kilka dni po obejrzeniu tego filmu, po pierwsze ganialiśmy za tym Pawłem, po drugie, no właśnie robiliśmy takie rzeczy, że jak widzieliśmy portret Jana Pawła drugiego, to go uderzaliśmy kijem, no bo jest mi z jednej strony totalnie wstyd, a z drugiej strony no dzieckiem byłem i dokładnie tak samo moi koledzy, byliśmy wtedy ośmioletnimi dziećmi i pff, stało się, stało się. I z tym związana jest też druga uwaga i no teraz już mam większą odwagę, żeby wam ją e, przytoczyć, jeżeli już znacie kontekst, bo gdybym ja wam tę uwagę przytoczył bez kontekstu. Oj, Lesiu dzisiaj na przerwie biegał i krzyczał za Jana Pawła drugiego. Proszę z nim porozmawiać na ten temat. Ja się będę przez trzy godziny pewnie zastanawiał, czy to wyciąć, czy tego nie wyciąć, ale nie, no chyba to zostawię. Jakby serio, ja miałem wtedy osiem lat. <laughs> Podczas zajęć Lesio bardzo niegrzecznie zachowywał się w stosunku do kolegów. Dokuczał słownie. Postawiony do kąta, postawiony do kąta rzucał plastelinę. Jezu, no to jest taka typowa uwaga Lesława. Ja takie uwagi dostawałem w... Dobra, no w przedszkolu nie, ale no w podstawówce, w gimnazjum, w liceum. To jest po prostu kopiuj.
I wklej, ja przez całą swoją edukację dostawałem dokładnie te same uwagi, że ja nie wykonuję poleceń jakiegoś tam nauczyciela.
<laughs> Kurwa, ale ja mam ciągle w głowie tego Lesława, który jest postawiony do kąta i rzuca plasteliną w kolegów. Ja jestem ciekawy, skąd ja wziąłem w kącie plastelinę. Przecież w kącie nie ma plasteliny. Nie, ja już wiem. Ja ją musiałem skitrać po prostu do, do kieszeni. No nie ma innej opcji. A byłem wtedy taki przebiegły, że ja pewnie wiedziałem, że ja tą plasteliną będę rzucał, więc jak ja poszedłem do tego kąta, pani mnie w tym kącie postawiła, to ja od razu musiałem wziąć plastelinę do kieszeni. No bo skąd ja bym miał tę plastelinę? No nie? O mój Boże, Lesiu całą lekcję bawi się klejem, rozciął tubkę, grzebie w niej, smaruje różne rzeczy. Oczywiście ignoruje uwagi nauczyciela. Tak, to nie wiem jak wy mieliście, no ale ja generalnie byłem totalnym majsterkowiczem. Jak ja się dorwałem do kleju, no to ja wszystko musiałem pokleić. Nauczycielom wszystko kleiłem, uczniom wszystko kleiłem. Wiecie o co chodzi, pewnie sami mieliście podobne sytuacje. Nie mieliście? Ja miałem. <laughs> Nie, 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 nie. Lesław notorycznie rozmawia na zajęciach. Zapytany przez nauczyciela odmawia odpowiedzi, twierdząc nie chce mi się. Tak, tak. Lesław Dzik to była jedyna osoba w całej szkole, być może nawet w całym mieście i województwie, która potrafiła na polecenie nauczyciela zrób to i to i to, odpowiedzieć mu po prostu wprost, prosto w oczy, nie chce mi się. W wieku, przepraszam, w wieku dziesięciu lat. Uczeń drugi dzień nie ma wycinanek. Jezu, ale ja byłem po prostu gangsterem, po prostu Gangsta's Paradise. Dwa dni nie miałem wycinanek. Mieliście coś takiego? Że wy nie mieliście dwóch dni wycinanek? Jak można w ogóle nie mieć dwóch dni wycinanek? Za to powinien być paragraf. No jak można w szkole nie mieć dwa dni wycinanek? Uczeń dokuczał koledze z klasy i kolega go uderzył. Po całym zajściu próbował dyskutować z nauczycielem podniesionym głosem. Typical Lesław. Słuchajcie, szczerze przyznaję, że czytając to, ja się dawno tak nie uśmiałem. Naprawdę. Dajcie w ogóle znać w komentarzach, jakie były wasze najlepsze uwagi. E, przyznaję, że naprawdę niesamowicie jest czasem tak wrócić do przeszłości. Dziękuję za uwagę.